Siema widzowie, jesteśmy dzisiaj w Pixelu znowu, bo w sumie gruba sytuacja się wydarzyła. Spotkałam się z moim znajomym po latach, można powiedzieć, po naprawdę dość długim czasie. I wiecie co? Wkurzył się na mnie i zbanował mnie ze świata i wyrzucił ze znajomych. Nawet ten, dobra, jeszcze czat mi się zresetował, bo wyszłam z Pixela. Nie będę tutaj, nawet wam i tak bym nie pokazała, bo mnie to nie obchodzi, szczerze mówiąc. Ja już jakby dorosłam i nie obchodzą mnie takie rzeczy, że ktoś mi w grze albo na YouTubie powie, że mnie na przykład nie lubi, że nuda i na przykład usunie mnie ze znajomych albo anuluje subskrypcję, no. Ludzie, ja mam już naprawdę dużo lat, tak jakby mogę powiedzieć, że na pewno mam więcej niż 10 lat i no, że to tak w sumie trochę nie wypada. Jakby nawet z bez sensu, żeby <clears throat> tak się obrażać, że ktoś na przykład nam powiedział grze albo nas uznał ze znajomych coś tak źle czy coś, bo to jest głupie moim zdaniem. Tutaj coś że mi napisał. Wiki. Hej, nagrywam podejdź. Przynajmniej, że nagrywamy. O, patrzcie, garnki są, dobra. Tu są, tam jest, kurde. Dobra, niszczymy dach. Żeby wziąć tego. Szybko, szybko. I ten świat w ogóle nie jest jakiś duży, rozbudowany, więc tu są. Tu nie ma, dobra, idziemy dalej, szybko. Mamy 30 sekund. Nie no, kurde, ten świat jest za duży. Tutaj. Szybko, widzowie. No nie, no tylko dwa, trudno. Bierzemy sobie to jeszcze. Jezu, znowu na siano jest kozak. No dobra, w każdym razie dalej mówię wam tą sytuację. Nie, spoko. Sypky nie przeszkadza. A, gra jest offline. Dobra, nieważne. No, wracając do tej sytuacji, no to wkurzył się na mnie Crow i wywalił mnie ze zna i mnie też wyrwał, dlatego że powiedziałam, że uznałem, że mam więcej lat niż mam. No. I po prostu coś tam powiedziałam, że dziewczynki szybciej dojrzewają niż chłopacy. No ale to jest w sumie prawda i też nie powinno się obrażać na takie głupoty, no ale nieważne już. Przecież to jest tak jakby też nie obchodzi mnie jakby zbytnio.
Nie wiem, tu takim zatkamy może? Zatkamy, jak to brzmi. Tylko tu uszy jeszcze i to. Nieważne. No, czekajcie, zobaczymy jeszcze, ile mamy w ogóle banan. Czy on jest jeszcze na tym świecie? Nie ma go. Dobra, to wejdźmy może na Polskę, może go spotkamy i będzie beka na odcinku. Bo wewnętrznie i tak chcę zobaczyć, czy ktoś kupił już moim tą, co sprzedawałam. A na nocek to skamer zabrał mi Master Pixel, zgłaszajcie, proszę was. To nie oddam. Aha. Że on zbanował tam. Nigdy nie grajcie w dropa, nigdy nie grajcie w żadne drop game, bo mnie też oskamowali. Oskamowali mnie na berletę, nie? I którą dostałam w ogóle też od Maćka. Więc no, słabo troszeczkę też pukałam. A to było, jak miałam jeszcze chyba coś tam słabego. Dobra, popatrzmy, czy on jest na tym świecie. Bartix jest, o! Do niego sobie pójdźmy w ogóle. To jest taki kolega. To jest chyba on? Nie, to jest Bartek jakiś. A ja chcę Bartixa znaleźć. O, to jakby jest taki też mój kolega. W sensie my się znaliśmy, ale potem coś tam się z nim działo. Ja też miałam dramę, jakby musiałam. O, tutaj jest. Bartek 14, to chyba on. Dobra, ci coś w ogóle robią. Nie, nieważne. Ja tutaj nic ciekawego się nie dzieje. Miałam sprawdzić, ale to już sprawdzimy sobie gdzieś indziej. W ogóle może zobaczmy aktywne światy. O, giveaway jest jakiś. Giveaway room. Telefon mi spadł, ale na szczęście na bluzę mi spadł. Co tu gdzieś idą? O, tu jest coś. Nie, tu raczej nic nie ma. Dobra, tu nic nie ma ciekawego. Brch. A to jest to, co już tu byliśmy? Och. Nic tu się ciekawego nie dzieje, widzowie. No ogólnie w tym Pixelu jest ostatnio trochę to tak, że tego, że są te kociołki, to nuda.
Idźmy może na mój stary świat Figo lubi zabawę, gdzie już praktycznie nic nie ma. Czy to są itemy, ale to są moje itemy, które <laughs> nigdy, nigdy nikomu nie dam. <laughs> Ja ten świat mega lubiłam, ale już go jakby lubię go dalej, ale z takim światem, na którym nie chodzę, bo to jest masakra po prostu. Co tu się dzieje, to jest niereformowalne. Znowu jakieś fajne ity. Tutaj są takie. Tu w ogóle może coś fajnego by było. Bierę to. Nie wiem, co to jest. O, to połowimy ryby. To mi niepotrzebne. Ile to kosztuje, bo to też mi niepotrzebne. A to będzie drogie. 38 BC. Coś takiego. Sprzedamy to, widzowie. Sprzedamy to. To raczej drogie nie jest. 7 BC. Nie no, niszczę to, nie chcę tego mieć. No i tu jest jeszcze 21 jakieś nasiono. Small rocks. Nie no, wywalamy to. To mi też jest niepotrzebne. No ale nie wiem, może to sprzedam w sumie. To tak jest 1 BC kosztuje mniej więcej. Nie no, nie wiem. Dobra, to se tak tu wrzucimy może. A tam mam chyba drugie rzeczy. Nie wiem. O, jeszcze to, a to fajne, ja to biorę sobie. To jest black t-shirt, tak. To ubieramy. W tym sumie wygląda. A jeszcze mam takie drzwi. W ogóle mam 63 drzwi. Nieważne, dobra, to już zostawiamy sobie. Te drzwi w sumie mogę wziąć. Tu jest jakiś kapelusik. Tutaj też coś tam czarnego. Tu jeszcze moje VIPy są. A w sumie te VIPy mi się przydadzą. Biorę to. I co tu jest? Było jeszcze? To Matchbox. Nie wiem do czego. Pudełko z nieprzydatnymi zakładkami. Ono, jak ja pamiętam, że je sprzedawałam, to ono kosztowało te 99 BC. Ja miałam dwa i je chciałam sprzedać za 200 coinów, ale potem coś tam jednak nie i nikt nie chciał chyba kupić czy coś. Tak patrzę, tutaj coś fajnego jest. Jakieś spodnie tu są.
Czekajcie, tutaj coś jest chyba. Co ja wzięłam? Kapelusz piracki. Chyba tylko to. Informacja, to kosztuje 10 bycy. W sumie to jest... Ej, spoko, to jest nawet takie tanie, ale... Nie no, na razie to tu wstawiam wszystko. No, dobra. Tutaj co jest, to ja nawet już nie chcę mówić. Bez sensu. A to jest właśnie fajny ten strój taki. Niebieski, czerwony znaczy się, ale nie chcę się go teraz tam wyciągać. Tu są pewnie jeszcze fajne ity, ale no nie chcę ich wyciągać, bo to zajmie mi wieki normalnie. O, to jest moja peleryna, czapka, włosy, bloki i jeszcze chyba szalik. Bomby sobie wezmę. Się przyda. O, to jest łopata. Mam pełnego ekpa. Przez to, że mam nasienie bomby, nasienie bomby, gdzie je wstawić? Dobra, trudno, wstawimy tu. A ja pamiętam teraz tą łopatą. Ile ona kosztuje? 30 zł. 30 zł. 30 bycy. W sumie ona jest spoko na coś. No dobra, ale robimy sobie stylówkę Bad Girl. Czy jeszcze jakichś butów takich czarnych czy coś? No nie będę normalnie taką bad girl. Chyba żebym jeszcze znalazła czarne spodnie, ale nie sądzę. Tutaj raczej nic nie było. Tu widziałam jakieś buty, ale są takie dziwne. Tutaj też nic nie ma. Więc idziemy na Polskę i idziemy sprawdzić, jakie są czarne buty. Czarne buty. Myślę, że zrobiłabym sobie <coughs> taką stylówkę takiej bad girl. Sobie lubię czarne. Co to było? Boże święty, jak to mnie wystraszyło. Dobra, patrzymy sobie na ubrania i patrzymy sobie na buty. Black ballerina, ale to są baleriny. Ja to nie chcę baleriny. Chociaż zwykłe takie elfy. Ja mam jeszcze te elfie buty. Taki nie ma. Nie ma.
Jakieś takie nie są za ciekawe te buty. Classic Black Shoes. Boże. Nie no, one mi się nawet nie takie nie podobają. O wow, no. 1800 to są te. Nie wiem, no mam tylko różowe buty w EQ, a mam jeszcze coś tam miałam jeszcze. A to idziemy sprzedać w ogóle. Zobaczymy, jaka jest najniższa cena aktualnie na to. Najniższa 50? Ej, my to sprzedajemy za 48 bycy. Może ktoś to kupi. I coś może jeszcze byśmy sprzedali. To chyba tak. Chyba mamy nawet w sumie. Nie pasuje mi do żadnego. Boże, ktoś nam są hej chłopaki. Ja nie wierzę. Aktualnie najmniej. No, nie ma. To możemy ją sprzedać za ile chcemy. Dobra, sprzedamy za 35 bycy. Myślę, że tak na razie to chyba spoko. A teraz byśmy poszli na fishing, byśmy coś połowili. Ale muszę nagrać drugą część, bo to się już nie zmieści.